Dzień dobry. Witajcie, dzień dobry. Cześć, cześć, cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz. W kolejny piękny poniedziałek. Widzieliście tablicę T D O. Nie wiem, czy dziewczyny, robiąc tablicę, miały na myśli wschodzące czy zachodzące słońce tutaj, ale ja sobie tak myślę, że to jest wschodzące słońce. Cześć, cześć Zuzia, napisz mi może, będę, jestem bardzo ciekawy. E, <clears throat> I <clears throat> dzisiaj jadąc do pracy, mm, mm, rano objecha-, objechałem e, kilka sklepów, żeby zakupić rzeczy potrzebne. E, cześć Karolcia, hej, hej, cześć, cześć Ania. I jadąc tutaj do, do Bradford, e, jechałem przez różne górki, e, I miałem właśnie taki sam widok na wschodzące słońce, jak jest na naszej tablicy. Wiem, że no właśnie tak, Damian, tak. Teraz jest może zachmurzone, nie wiem jak w Halifax, bo tu w Bradford jest zachmurzone i jest dosyć ponuro w tym momencie, ale, ale ten poranek był piękny, tak kolory się malowały pięknie. I, i aż wyglądałem przez szybę, żeby jak najwięcej tego wido- tym widokiem nachłonąć, jak najbardziej chłonąć ten widok. A dlaczego? Bo piękno przyciąga, prawda? Piękno przyciąga. I tak sobie myślę właśnie o tym, że to wschodzące słońce tak przyciągało mój wzrok i dzisiaj myślę, że Bóg i do mnie, i do nas wszystkich tutaj mówi o tym, że, że On chce przyciągać nasz wzrok do siebie, tak jak właśnie to wschodzące słońce dzisiaj przyciągało mój wzrok. I, i Bóg mówi, myślę, że do mnie właśnie szczególnie mówił przez te, przez te piękne widoki, przez to słońce, przez te kolory, które się malowały, te wzgórza, doliny. Mówi do mnie, że On chce mi dać pewnego rodzaju takiego, taką radość, może nie pewnego rodzaju radość, On chce mi dać radość w moim życiu. On chce mi dać tak samo mi, jak i wam wszystkim, nam wszystkim radość, pokój, pocieszenie, jeżeli ktoś w tym momencie potrzebuje, pragnie pocieszenia, to On przychodzi do naszego życia i On nam wszystko to wykłada w ten sposób, tak? Wykłada jak na tacy. I mówi, przychodź do mnie, przychodź do mnie i bierz. Bierz wszystko, czego ci w tym momencie potrzeba, czego w tym momencie potrzebujesz, czego nie masz, czego pragniesz, bierz, bo ja to wszystko mam i to mam dla ciebie. Bóg właśnie przychodzi z, z, z taką otwartością do nas, z takim, ja ci wszystko dam, ja ci wszystko dam, tylko przychodź do mnie, chciej przychodzić do mnie, zwracaj swoją twarz do mnie jak do tego wschodzącego słońca. Myślę, że to jest bardzo, bardzo dzisiaj słowo do mnie, ale chcę się z wami dzielić tym słowem, dlatego że myślę, że wśród, wśród nas wszystkich, wśród was oglądających na pewno też są ludzie, którzy, którzy tego potrzebują, którzy potrzebują takiej, takiej radości, takiego pocieszenia, którzy szukają właśnie takiego pocieszenia, nieraz w rzeczach takich przyziemnych bardzo, tak? W takich ulotnych chwilach, w rzeczach typu, nie wiem, telefony, telewizory, filmy, seriale, auta i tak dalej, i tak dalej. Można sobie wymieniać, każdy na swoją nutę, może wymieniać, co, co, jakie są jego pocieszenia, ale właśnie Bóg przychodzi z takim stałym pocieszeniem do nas. To nie jest coś, co jest ulotne, co jest tylko chwilowe, co jest tylko mm, na dany czas. Tak jak właśnie mówi się, e, mówi się, że Bóg nie przemija, tak? Bóg nie przemija, e, więc to wszystko, co On chce nam dać, też nie przemija. Bo to jest wynikiem właśnie Jego miłości do nas. Czy ktoś z was tutaj dzisiaj, e, oglądających Tdo lub e, odsłuchujących e, w późniejszym czasie Tdo, czy jest ktoś z was, kto właśnie potrzebuje takiego pocieszenia, takiej radości dzisiaj e, i czuje właśnie wewnętrznie, że, mm, że mu czegoś brakuje, że nie może znaleźć jakiejś takiej prawdziwej radości i czuje wewnętrznie właśnie, że ma jakąś pustkę, jakiś brak w sobie. To Bóg dzisiaj przychodzi szczególnie do ciebie i chce się modlić dzisiaj za ciebie właśnie. O, tylko Kasia nie ma dźwięku? Napiszcie mi. To Bóg dzisiaj szczególnie przychodzi do ciebie i dotyka twojego serca. Dotyka tych miejsc, który, które wołają o, o wypełnienie, o wypełnienie tej pustki. Przychodź, Duchu Święty, do Łukasza, przychodź do Dagmary, do Katarzyny. Przychodź i wypełniaj te, te miejsca radością, te miejsca pustki, smutku, zawiedzenia. Wypełniaj, wypełniaj Panie, radością, wypełniaj pokojem, wypełniaj pocieszeniem, miłością, wszystkim, wszystkim, czego pragniecie. Wszystkim, czego pragniesz w tym momencie. Bóg wypełnia twoje serce, bo jest dobrym Ojcem i On nam wszystko daje. Tak jak powiedział, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy e, utrudzeni, spragnieni jesteście, a ja was pokrzepię. Bóg nie na darmo wypowiada takie słowa. E, Pamiętajmy, że każde słowo, które Bóg wypowiada, czy w Piśmie Świętym, czy bezpośrednio właśnie do naszego życia, bo każdy z nas pewnie, ma, ma, mam, mam nadzieję, każdy z nas y, słyszał od Boga słowa pocieszenia, słowa y, zapewnienia, obietnicy. Y, Bóg nie rzuca słów na ziemię po to, żeby, żeby przepadły, tak? Ale Bóg rzuca słowo po to, żeby ono się spełniło. Więc dzisiaj mówi Bóg do ciebie, ja jestem twoim pocieszeniem. Ja jestem twoją radością. Ja jestem twoją, twoją miłością, tak? Przychodzę dzisiaj do ciebie, tylko zechciej wziąć. Zechciej brać. I nie pytaj, czy zasługuję, czy, czy to dla mnie, tylko bierz. Takie słowa dzisiaj mam. Takie myśli. Zobaczę, co piszecie. Tak, jest dźwięk. Więc mm, czasami właśnie, czasami właśnie Bóg przez takie rzeczy, które przykuwają nasz, nasz wzrok, przez taki wschód słońca, może wiele do nas powiedzieć. Więc szukajmy takich chwil, które będą nas inspirować właśnie do tego, do, do, do myśli, do, do Bożych myśli, do, do tego, że, żebyśmy otwierali swoje uszy na to, co właśnie Bóg mówi do nas. Życzę wam pięknego poniedziałku, pełnego tego wszystkiego, czego pragniecie. I, i tak jak właśnie było mówione w sobotę na konferencji, na naszym spotkaniu wspólnoty, żebyśmy wszystko to, co mamy w swoim sercu, wylewali przed Bogiem. Tak szczerze przed Nim, wypowiadali te słowa. A Bóg je usłyszy. A Bóg je usłyszy i spełni pragnienia naszego serca. Amen. Amen, amen. Dziękuję wam za to spotkanie. I jeszcze raz życzę wam dobrego poniedziałku, dobrego tygodnia i do zobaczenia. Pa, pa.